Nie mogę zrezygnować ze wszystkiego. Wystarczy, że stracę Ciebie. Ta istotka jest owocem naszej wielkiej miłości. Już Ci tłumaczyłam. Rozumiem Twoje racje. Niektóre podzielam. Ja też nie chciałbym, żeby był dzieckiem rozwiedzionych rodziców. Ale czy to ja ponoszę tu winę? Dlaczego sam mam za wszystko zapłacić? I boli mnie. Że mój syn krew z mojej krwi może należeć do innego. To znaczy, że nie chcę, by mój syn miał innego ojca. Proszę, zrozum to. I jakiego mam ślicznego braciszka? Ślicznego? Prześlicznego. Moi maleńki. Ciszej, bo usypiam braciszka. Kandelaria mówi, że jest prześliczny. I słusznie. Jesteś jego tatą, prawda? Tak, kochanie. Jestem też jego tatą. Więc możemy zabrać go do domu? Nie. Zostanie tu, bo Mariciuj musi się nim opiekować. Marichui jest jego mamą? Tak. Więc to żaden problem. Niech znów zamieszka z nami. To niemożliwe. Ale dlaczego? Ponieważ. Bo to niemożliwe. Nie była to wina tylko tych dwojga. Adrian pragnął zobaczyć politykę, a młodzi często dają się ponosić uczuciom, ale to ja się do tego przyczyniłem. ja, mecha, Madre. Jak to? Pokazałem Adrianowi, w którym miejscu może przeskoczyć mur klasztorny. Bardzo źle ojciec postąpił, dopuszczając do naruszenia spokoju tego miejsca. Wiem? Ale również źle byłoby pozwolić, by osoba o całkiem ziemskich skłonnościach poświęciła życie Bogu. Padre. Ojcze, miałem wątpliwości co do powołania polityki i chciałem ją poddać próbie. Widzę, że miałem rację. Miał ojciec dobre intencje, ale użył niekonwencjonalnych metod. Przyznaję to i biorę na siebie odpowiedzialność. Rozmawiałam z Puritą I wyznała mi, że wstępując do zakonu Pragnęła się poświęcić Zapadła już jakaś decyzja? Tak Dlatego wezwałam Puritę Czeka za drzwiami Zawołać ją? Proszę Bien. Przeczytajmy, co postanowiono Czemu nie pozwolisz Blance odejść? Skąd ta zmiana? Lubisz Blankę Zaakceptowałaś to, że zostanie moją żoną Dlaczego zmieniłaś zdanie? Sprawy okazały się bardziej skomplikowane niż myślałam. Blanka jest bardzo wzburzona i może zdarzyć się nieszczęście. Co się niepokoi? Ponownie z nią porozmawiam i nakłonię, by powiedziała mi co. Musi zrozumieć, że to konieczne. Myślisz, że to wystarczy, by wyzdrowiała? Powróci do zdrowia w pełni. Byle szybko, braciszku. A jeśli okaże się to niemożliwe, pozwól jej odejść. Jak możesz tak mówić? Będąc w tym stanie, nie powinna tu zostać. Przeczuwam, że może stać się coś strasznego. Proszę wejść i spocząć. Nadal zamierza za niego wyjść? Wygląda na to, że tak. A kiedy ślub? Jeszcze nie ustalili. Mariciu jest zajęta nową sztuką, a po premierze wyjdzie za Omara Contrerasa. A wtedy porzuci teatr i wyjedzie do haciendy. Nie pojechali teraz, ani nie pojadą potem. Jak to? Klamka zapadła. Naprawdę? Ona miała wątpliwości i wtedy on zdecydował, że będą mieszkali w Meksyku. Tak bardzo się cieszę. Będę miała czas, by udobruchać Mariciu. Mój Boże... Oh, God. Oh, God. Bardzo pani lubi nosić łanita. Nie wiesz, ile to dla mnie znaczy móc stulić go, rozpieszczać. Brakowało mi tego. Czułam się samotna. Mój instynkt macierzyński pozostawał niezaspokojony. Cierpiałam z powodu utraty córki. Ileż bym dała, żeby Mariciuj była ze mną i rosła pod naszą opieką. Nie było nam to jednak pisane. Życie bywa trudne i smutne. Mariciuj się o tym przekonała. Teraz jest pełna urazy i nie potrafi mi wybaczyć. Miała samotne dzieciństwo. Nie mogłyśmy dzielić ze sobą tylu słodkich chwil. Zaznała tak wiele goryczy. W wieku młodzieńczym również. Wtedy rodzice są nam tak bardzo potrzebni. To wszystko sprawiło, że nie potrafiła znaleźć szczęścia u boku Juana Miguela. To prawda. Z trudem przekonałam ją, by opowiedziała mi o tym, co się stało. Ale proszę siadać. Gdybyśmy mogli cofnąć czas, może udałoby się odmienić los. Jednak teraz wielu sprawom nie można już zaradzić. To maleństwo sprawia, że czuję, jakby wszystko zaczynało się od nowa i jakbyśmy zyskali szansę na to, by tym razem postąpić właściwie. Tak właśnie jest, pani Cecilio. Dzięki ci Boże, że nie zabiorą cię stąd. Przynajmniej jeszcze nie teraz, prawda? Mój cudowny wnusio, mój maleńki.